Zapaśnicy smoleckich Tygrysów zajęli drugie miejsce w kolejnej odsłonie Młodzieżowej Ligi. Tym razem zmagania rozegrano w Wałbrzychu. Zawodnicy Uczniowskiego Klubu Sportowego z Kątów Wrocławskich przygotowują się do następnych startów. Ważny sprawdzian czeka ich na początku czerwca.
Agros Żary pierwszy, Tygrysy Smolec na drugiej pozycji, zapaśnicy gospodarzy na trzecim miejscu. Tak wyglądało podium drużynowej ligi w Wałbrzychu. Punkty do klasyfikacji łącznej zdobywali zapaśnicy indywidualnymi startami. Wśród chłopców z Kątów Wrocławskich dobrze zaprezentowali się liderzy drużyny, ale nie tylko.
W Wałbrzychu zdobyliśmy 4 złote medale i tutaj może Bartek Klimek to nie jest niespodzianką, bo on jakby potwierdza już w tej chwili rywalizuje o Mistrzostwa Europy kadetów w tym roku w Katowicach, więc to nie jest żadna niespodzianka. Tak samo potwierdził swój prymat Daszkiewicz. Natomiast Jakub Gonczar a szczególnie Przemek Skwarek z Gniechowic, który zwyciężył w swojej kategorii, jest to miłe zaskoczenie i tu im plus.
Młodzieżowa liga spełnia swoją funkcję. Została stworzona po to, by z różnych zakątków wyszukiwać najbardziej utalentowaną młodzież.
Talentów w polskim sporcie nie brakuje, tylko na ogół one są, że tak powiem, marnowane. Naszym zadaniem jest właśnie w sporcie dziecięcym, w sporcie młodzieżowym, żeby te talenty wyszukiwać i żeby one się nie marnowały.
Trzy odsłony ligi za nami, czwarta część zostanie rozegrana w czerwcu w Kątach Wrocławskich. Będzie to wyjątkowe wydarzenie, bo młodzi, m.in. Dolnoślązacy, będą rywalizować ze swoimi rówieśnikami z zagranicy.
Będzie około 250 zawodników, rywalizacja w grupie kadetów i młodzików. No, my mamy cichą nadzieję, że jako organizatorzy spiszemy się na medal, ale również jako sportowo, jak nasi zawodnicy również spiszą się na medale i to mam na myśli złote.
O przygotowaniach zapaśników z Kątów Wrocławskich do kolejnej odsłony ligi jeszcze będziemy mówić.